Jeszcze niestety nie udało mi się trafić mocarnego shapeshiftera, nie? Ale są też zwycięzcy Ligi Narodów. <laughs> Takiego Ronaldo, ale bym wziął. Zresztą kurde, jest tu naprawdę dużo fajnych kart z tej Portugalii. Pedro Neto jest do zagrania, Inacio jest do pogrania, Nuno Men... no kto nie jest. Dlatego na taki solidny początek, nie wiem ile to jest, chyba z osiemdziesiąt player picków, osiem dwa plus. Miałem trochę kart, no to... no to zrobiłem. Może w sumie w końcu te piki osiem dwa plus oddadzą, bo... no ostatnio nawet... O, osiem dziewięć, dobra, nieźle. Ostatnio to ciężko było nawet jakiś fodder z tego trafić, więc... No, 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 no byłoby naprawdę miło, jakby w końcu, tak? W końcu te piki się jakoś solidnie zwróciły. A ty, mój drogi widzu, tak ty. Tak ty, dokładnie ty. Pamiętaj o tym, żeby mieć subskryber, albo nie, subskryber za chwilę. Najpierw to kliknij lajka pod filmem sobie. Kliknij, zostaw. Mhm. Jak już masz, to możesz zostawić subskrybera, bo wtedy co się stanie? Już tłumaczę. Na pięćdziesiąt tysięcy. Może w końcu się uda, tak? Na pięćdziesiąt tysięcy idę na mecz do Hiszpanii z buta. Na mecz Daniela Parejo. A co? Także no, wydaje mi się, że nie możesz tego przegapić, nie? Bo istnieje szansa, że to się wydarzy, tak? Nawet powiedziałbym, że jak każdy by z was kliknął, no to by się to wydarzyło. Zobacz, kogo mamy. No zobacz, piękny, perfekcyjny Daniel Parejo. Na jego mecz właśnie bym poszedł. Jak zostawicie pięćdziesiąt tysięcy subskryberów.
Zapraszam Was na stronę luxcoins kropka p l, gdzie kupicie monety do E A F C w najlepszej cenie na rynku. Bezpieczne metody dostawy oraz płatności, a na stronie możecie również sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie pięć procent zniżki. Polecam.
Ja pozdrowić zawsze chciałem być na odcinku. Tak w ogóle trafiłem dziewięć sześć Diego Jota z Liverpoolu. Z paczki zrobienia architekta pięć razy siedem osiem jest bardzo dobry. I gratulacje za pasce zwycięstw. Niestety cię wywa-, no, by... Nie mówmy że o tym, że wywaliło mnie ze zwycięskiego meczu. Ale ten Diego Jota dziewięć sześć, no, no czekaj, jaką on ma w ogóle pozycję? A, to jest ten, nie shapeshifter Diego Jota, tylko ten z Portugalii za zwycięstwo Ligi Narodów. No, a on tu ma co? On ma finesy, to jest lob, tak? To jest lob? To nie są powery, to są chyba lob. A nie, to rzuty wolne. No ale do rzutów wolnych to mamy Daniela. Znaczy nie no, wyglądać dobrze, to on wygląda w sumie tak średnio, ale pewnie in-game jest dość dobry, ale no, czy za Mbappe bym go dał? No chyba nie. A z tych player picków co, przepraszam bardzo, ja tu już fodder nawet przestałem dostawać. No jest Ewa Power w duplikacie, chciałem w ogóle te piki jeszcze Z dwa przynajmniej z tą ikoną zrobić, te jeden z dziesięciu ikona. Bo coś, coś tak czuję, coś mam takie... Coś, coś mi pachnie, że oddadzą dzisiaj. Jak na razie no jest kolejny Daniel Parejo. To jest dobre. Jeszcze chyba brakuje mi trzydziestu Danieli Parejo, żeby mieć cały magazyn sto, sto duplikat-, duplikatów? sto duplikatów Daniela Parejo. Co ty wyobrażasz? Mieć sto duplikatów najlepszego zawodnika w historii. Daniela Parejo. No, no nikt nigdy tego nie zrobi. Nie powtórzy nikt. Nie ma, nie ma opcji. Będę jedyny. A tutaj zostały nam tylko trzy... O, Rodri dziewięć jeden. Rodri dziewięć jeden spoko. W ogóle żadnego shapeshiftera, żadnego nic z pięćdziesięciu pików, żadnej karty specjalnej jakby. Ostatni pik.
I co? I gówno? Ale spokojnie, <laughs> jeszcze dwadzieścia osiem. W ogóle pytałem was o poradnik, widzowie, na rzuty rożne. W sensie, jak nabić rzuty rożne, bo nie mogę nabić sobie rożnych, jak chciałem. Nie chciałem strzelać bramek, <laughs> chciałem nabić rożne, żeby stestować najnowszy tutaj, jak to się mówi, najnowszy... Ty. No i teraz zapomniałem. Żeby ten mój patent na rożne, który wam pokazywałem, żeby on... No żeby go nie testować, znaczy testować też, ale właśnie żeby go grindować, żeby mieć dużo rożnych i żeby cały czas próbować to wymasterować, o. I napisał widz, jak to zrobić, więc uwaga, uwaga mówię. Jak chcesz nabić rogala zawsze, to walisz w środek bramki i tyle, a jak jestem na lewej lub prawej stronie, to zawsze walę power shotem do środka, a nie ze środka, z bocznej akcji po wycofaniu przed pole karne i podziękuję za naukę wolnych. Wystarczą mi, no to pozdrawiam cię na odcinku. Pozdrawiam. O, jest kolejny Rodri, no to... No to fajnie, że chociaż tyle leci z tych pików, nie? Ale nie, no poważnie? Ani jednego, ani jednego shapeshiftera, nie... Ani jednego? Pików mam ostatnie pięć. Dali osiem pięć, no osiem piątek też mam dużo, osiem szóstki jak już dawaj, bo osiem piątek mam chyba z trzydzieści, nie mam gdzie ich przepalać. Jest Daniel Parejo, to jest, to jest fajne, to zawsze cieszy. I ostatni pik osiem dwa, no... Mm. Siemanko, jak u ciebie ten Modric, bo zagrałem nim kilka meczy i jest git, a jak u Cyby, umny Modric to jest taki goat, jak ktoś jeszcze nie zrobił, albo się zastanawia nad tym, czy zrobić. Lukę Modricia z S B C to jest takie polecanko, tak polecam. No petarda zawodnik, naprawdę, na każdej pozycji na środku, czy to na defensywnego środkowego pomocnika, czy ofensywnego środkowego, czy zwykłego, każdego tak naprawdę. Ja mam kłopoty Najmana z trafieniem shapeshiftera tak w ogóle, jakby nie ma, one nie istnieją. O, wymienny walkout dostałem, ty, to zawsze coś. Dobra, jak tutaj nie będzie shapeshiftera, to... No to nic, nic nie mówię, jest shapeshifter, proszę bardzo. S P... Okej, ty jest Horan? Czy to nie jest ona? Ja, ja się znam na robocie, więc wiem, ale... No, nie znam się jednak. Hips? Ale no daj jakieś shapeshifterka fajne. No Marmoladini. Marmoladini na S P. No i jak ja mam nim zagrać? Jak ja tam mam De Bruyne, Modricia i Parejo? No nie, po prostu nie. Dobra, ale przynajmniej wiem, gdzie ten Marmoladini pójdzie, no co no, <laughs> jedna z dziesięciu ikon, tak jak żeby mogło być inaczej. Jedna z dziesięciu ikon albo herosów oczywiście, tak? Będą, będą herosy na pewno, oby nie gówniane, no tą Abili, a ty mnie stać w ogóle na to S B C? Przepraszam. Nie stać mnie na to S B C na razie. Nie no, to trzeba jeszcze coś trafić. A, duplikat. Jeszcze coś, jakiś jeden shapeshifter, no jakby to był chociaż, ale Rodrigo mam, to już go nie chcę. I tu też bez się... Dobra, idę dorobić więcej paczek, bo tak być nie będzie. Dobra, widzowie, nie, dzisiaj robimy tak, dzisiaj robimy tak. Jeżeli nie będzie żadnej fajnej karty do testowania, to ja nie będę grał tego meczu. Nie chce mi się szczerze. Ja naprawdę mam ochotę, jeżeli już, to coś przetestować dzisiaj. Mam w ogóle bilans FUT Champions jeden do jednego tylko.
To są tylko te dwa mecze, które zagrałem na odcinku, bo jakoś nie miałem yy, kiedy zagrać. Ale dzisiaj, naprawdę, dzisiaj to musi być coś do testu. Ja na razie otwieram sobie paczki gówniane, tak wiadomo, wiadomo, tutaj będzie Quixel, tu się końce zbierają. Ale no, jak z tych lepszych nic dzisiaj nie wypadnie, to nie, nie gramy. No i proszę bardzo, dwadzieścia razy osiem dwa, no. No ta. No fajnie, fajnie, Ter Stegen, nie? Gabriel, no ta, akurat kartę, żeby kolejną taką paczkę zrobić. I żeby dostać to samo, nie? Nie no, żenada to jest <laughs> naprawdę żenujące. Została mi jak na razie ostatnia, ale jak ja się nie... Ja się nie poddam, ja idę robić kolejne paczki, idę piki robić. Może z tych pików, stary, osiem sześć plus, coś tu... O! O! No jakby jest ten Shapeshift, no ale Acerbi, no. No ale Acerbi będziemy grać, no. No to nie jest to. Ale przynajmniej są plusy, tak? Tego Acerbiego sobie wrzucimy do pika jeden z dziesięciu ikon bądź herosów i może stamtąd, nie? No, no przydać się przyda. Proszę bardzo, tu nawet widz napisał, że otworzył dwieście paczek i nic nie trafił. Możemy podać sobie rękę wirtualnie. No to dawaj, dwadzieścia razy osiem dwa. Nie, bez cięcia żadnego. Nie, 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 tak być nie będzie. Tu jest gówno, to sobie zawinę, to sobie wywalam. Daniela Parejo nie ma? Nie ma, to wywalamy, żeby miejsce mi tu nie zajmowało w magazynie. Proszę bardzo, cyk, jeszcze raz. Aha, teraz leci paka, nic nie mówię, nic totalnie. No i standardowo, nie? Foderu mi brakło, muszę kupić, końce wydać, trafić gówno, tak to się kręci, nie? No to jeszcze coś takiego, nie? Jeden z dziesięciu ikon albo herosów, no coś zarzuć. No za... No zarzuć. Buffon. No Buffon jest spoko, nie? Tylko już... No kurde, no nie tego oczekujemy od tego pika. Jakby, no spoko, fajny overall, karta pewnie też niezła. No ale ja chyba i tak wolę grać Kompanem na bramce, bo on jest przynajmniej śmieszny. Nie no, powiem szczerze, trochę nudy na te shapeshiftery. Myślałem, że będzie ciekawiej. No może się jeszcze rozkręci, tak? Ale no nie wiem, nie wiem, czy będzie film jutro, bo może zbiorę więcej po prostu kontentu i w jeden dzień to obrobimy, skoro i tak aż tyle tego nie ma. W każdym razie pozdro dla was, widzowie, i no i nie wiem, do jutra, pojutrze, zobaczymy.